Leon, coś chcesz tak? Już? Wiele osób pyta o przygotowanie fizyczne, jakie muszą mieć, zanim wyruszą w Himalaje. No cóż ja mogę powiedzieć? To jest mniej więcej tak, że jeśli przejedziesz 100 km po płaskim w ciągu dnia i następnego dnia będziesz mógł swobodnie się poruszać, nie odczuwając żadnych zakwasów, spokojnie możesz jechać w Himalaje. Wiadomo, tereny są różne, prawda? Można pojechać 100 czy 200 km po płaskim, z wiatrem, po super asfalcie, można przejechać 30 km po górach i być kompletnie wyczerpanym. No ale uśredniając, można przyjąć, że po 100 km, jeśli nic ci nie jest, spokojnie możesz tam jechać. Cóż ja mogę powiedzieć? Piszą do mnie osoby z różnych miejsc Polski, między innymi ze wschodu, z zachodu, z północy, południa. Wszystkie te tereny objeździłem sam rowerem. Na przykład osobom z zachodu mogę polecić niemiecki szlak wzdłuż Odry. Super miejscowa. Jak się jedzie na północ, zawsze się jedzie z wiatrem, 100% asfalt. Spokojnie można się przespać po drodze. Cały szlak liczy ponad 600 km, znajdziecie na jego temat wiele informacji w internecie. Osobom z północy mogę polecić szlak wzdłuż morza naszego kochanego i później przez Frombork w kierunku Suwałk, dalej na południe. Po ścianie wschodniej można sobie pojechać czy wzdłuż gór, prawda? Możliwości jest bez liku, wykorzystując sieć pociągową, że tak powiem. Spokojnie możecie sobie pojechać w długą podróż trzydniową rowerem i wrócić pociągiem. Wtedy zobaczycie, wracając pociągiem, zobaczycie, jaki fajny dystans pokonaliście na rowerze. Planujcie swoje drogi rowerowe, planujcie swoje treningi, nie bójcie się wypuszczać poza miasto. Weźcie z sobą śpiwór, coś do przebrania, ciepły termos z ciepłą herbatą, spokojnie możecie jechać dalej. I tak, zaczynając od małych dwu-, trzydniowych wypraw, gwarantuję wam, że skończycie na wyprawach kilkutygodniowych, czy nawet kilkunastotygodniowych. Nie bójcie się podróżować, jedźcie, odwiedzajcie nasz piękny kraj, gwarantuję wam, że się nie zawiedziecie. Pozdrawiam.